Witam serdecznie, moje drogie panny. Przychodzę z rozkładem dla Was na miesiąc październik, jeżeli chodzi o życie uczuciowe, o miłość. Zobaczymy sobie, co tutaj się pokazuje, jeżeli chodzi o Wasz znak. Oczywiście na końcu jeszcze powiemy sobie tak do dopełnienia tego wszystkiego. Powiemy sobie, co robić, a czego nie robić, tak, jeżeli chodzi o te Wasze życie uczuciowe. Od razu powiem, że nie wszystkie grupy będą tutaj przeze mnie złapane, dlatego że jest Was za dużo i maksymalnie tak średnio dwie grupy energetyczne można w jednym czytaniu złapać, no nieraz może trzy, ale no nie więcej, tak? Was jest dużo, więc niektórzy z Was mogą powiedzieć, że z Wami to w ogóle nie rezonuje. Natomiast jeżeli z Tobą to rezonuje, to nie musi to rezonować w stu procentach, bo jakiś tylko i wyłącznie wycinek tutaj tego czytania może być dla Ciebie. Dobrze, przechodzimy w takim razie już do konkretów. Pierwsza informacja jest taka, że ktoś zdecydowanie w miesiącu październiku w życiu panny się pojawi. Mało tego, panna już w październik może wchodzić w jakąś, znaczy nie w jakąś, tylko z jakąś fascynacją, bądź nawet zauroczeniem jakimś człowiekiem, bo tutaj mamy dziesiątkę wody, czyli powiedziałabym, że już coś na tapecie może być, już możecie kogoś mieć na oku, już coś, jakieś pierwsze rzeczy mogły się zadziać. Mogły się zadziać tylko poprzez jakieś spojrzenia, flirty i rozmowy, natomiast dla każdej panny oczywiście jest tutaj inny poziom już zaawansowania. Jest powiedziane, że generalnie panna ma już kogoś na oku i powiem szczerze, że niestety, ale w październiku wykazujecie się no, niemożnością ruchu, dwójka powietrza, czyli tak jakbyście same włożyły siebie w tą kartę, dlatego że z dwójki powietrza zawsze można wyjść. To nie jest karta, która ma blokadę ze strony otoczenia, tylko dwójka powietrza mówi o tym, że to wy nie możecie podjąć kroku, dlatego że blokady są w was. Czy lęki, czy strachy, że się nie uda, czy brak pewności siebie, czy może jak gdyby niegotowość do wejścia w relacje. Natomiast powiem Wam szczerze, że ten paś ognia tutaj nam się zarysowuje i mogłoby być fajnie, gdyby panna się otworzyła i gdyby panna nie robiła muru obronnego wokół siebie. Nieraz taki mur obronny robicie nieświadomie, czyli wasza podświadomość wypycha te lęki i blokady, a Wam się wydaje, że jest wszystko w porządku. No nie do końca, dlatego że tutaj od razu w drugim rzędzie widać sprawiedliwość, uwolnienie i trójkę wody, czyli też w waszej blokadzie stoi jeszcze jakaś niezakończona karma z jakąś osobą. Oczywiście chodzi tutaj o karmę, moi drodzy, między kobietą a mężczyzną, bądź po prostu karmę romantyczną, bo teraz różne są konfiguracje bycia w parach, więc chodzi tutaj po prostu o charakter romantyczny. Natomiast, moi drodzy, dla nielicznych panien karta sprawiedliwości to jest karta rozwodowa, czyli być może dopiero kiedy nastąpi rozwód, panna energetycznie poczuje się uwolniona i wejdzie w tą trójkę wody. Więc są dwa scenariusze i dwie grupy panien od razu.
Te, które jak gdyby czekają na rozwód i ten rozwód tutaj rzeczywiście jest blokadą i czekają na te uwolnienie automatycznie przy tej sprawie urzędowej i wchodzą w trójkę wody, ale też inne, które tak naprawdę nie zakończyły karmy z osobą z przeszłości. Nie, mów, nie musi to być ostatni partner, bo nieraz na przykład karmę mamy z partnerem, który był na przykład dwie osoby wcześniej i ona cały czas jak gdyby idzie z nami, idzie z nami. Więc moi drodzy, karta sprawiedliwości jest tutaj przed tym, żebyście weszli po prostu w czystą drogę, w taką ścieżkę, powiedziałabym, no czystą energetycznie, tak? I albo jest to rozwód, który nie nastąpił, albo jest to karma, która musi się domknąć po prze, przeszłości i musicie się raz na dobre z tego uwolnić. Tutaj trzeba to załatwić, bo to stoi blokadą na tej trójce wody, która już się szykuje, jak gdyby wielkimi krokami idzie do Was, ale ona nie przebije tej sprawiedliwości. Ona jak gdyby czeka, aż sprawiedliwość i uwolnienie się zadzieją i dopiero później wchodzi w życie trójka wody. Czyli albo jakieś sprawy rozwodowe, rozstania, albo y, karma. Karma nieprzepracowana z poprzednią osobą, bądź jeszcze z poprzednią, która blokuje totalnie kanał energetyczny dla tej nowej. Y, Król ziemi, paź wody, dziewiątka powietrza. Ja tutaj widzę, że możecie poznać osobę, bądź już poznałyście tę osobę przy pracy, bądź w drodze do pracy, tak? Bo to jest król ziemi, to jest paź wody i dziewiątka powietrza, czyli powiedziałabym, że yy, ja powiem tak, osoba może być poznana, osoba może być zauważona, zaobserwowana, ale w dziewiątce powietrza jest powiedziana, że ktoś ma bardzo duże blokady. Albo wy, albo ta druga strona. Czyli ktoś mocno się trzyma swojego fasonu i nie wyjdzie poza nim, poza niego, tak? Czyli nie pokaże tej osobie, nie pokaże zaangażowania, nie pokaże, że ta osoba się podoba. Może nawet sprzeczne tutaj sygnały dajecie tej osobie, żeby tylko się ochronić, tak? Ze strony psychologicznej, mentalnej. Czyli nieraz jest tak, że żeby się ochronić i jak gdyby pokazać, że, znaczy nie pokazać, że się boimy, lękamy wejść w relację, to y, zaczynamy jak gdyby zniechęcać tą drugą osobę do siebie, żeby ona się od nas energetycznie odsunęła, tym samym w życiu takim ziemskim, żeby się odsunęła. Moi drodzy, to jest mechanizm psychologiczny. Sami jak gdyby y, też na takiej zasadzie można to powiedzieć, sam pokażę, że jestem zły, nawet jeżeli jeszcze ta osoba tego nie zobaczy i w ogóle mogłaby tego nigdy nie dostrzec. Czyli sam jak gdyby... Yy, ojej, jak to powiedzieć? Znaczy na pewno już niektórzy z Was wiedzą, o co mi chodzi. Są osoby, które po prostu funkcjonują w ten sposób, że żeby, yy, znaczy bojąc się odrzucenia, wejścia w nową relację, pokazują, że są niefajne, żeby ta osoba jak gdyby yy, sobie pomyślała, aha, ona jest niefajna, dobra, yy, w ogóle rezygnuje. No to jest mechanizm psychologii, moi drodzy. Jeżeli ktoś z Was jest psychologiem, to na pewno wie, o czym ja mówię.
I tutaj takie rzeczy mogą się dziać, ale również może być bardzo dużo pesymizmu i złego nastawienia takiego, że się nie uda, brak pewności w tej pannie. Poprzez oczywiście przeszłość, wiadomo. Natomiast tutaj powiedziałabym, że należy kontrolować te emocje i te odczucia, dlatego że no, możecie naprawdę wpłynąć w ten sposób, że ta osoba ucieknie, a chyba nie do końca Wam o to chodzi, tak? Mam wrażenie, że to jest przykrywka, a wewnątrz chciałybyście już mieć osobę, która Was przytuli, która Was pogłaszcze po głowie, która po prostu będzie Was kochała. Dwójka wody, trójka ognia, czwórka powietrza. No właśnie, zdecydowanie traficie na swoją bratnią duszę, o ile już nie trafiłyście. I tutaj jak gdyby może się zacząć od romansu, bądź mogą być takie zakusy na romans, dlatego że widać, że jest chemia. No ale wiadomo, że przed, między bratnimi duszami zawsze jest chemia, szczególnie na poziomie fizycznym, bo jak gdyby jest to najbardziej podstawowy element, gdzie można dwie osoby scalić ze sobą i jest to najłatwiejsze, tak? Najłatwiejsze jest to w życiu naszym takim codziennym, ziemskim, żeby scalić osoby na tych najniższych, powiedziałabym, poziomach, czyli właśnie fizyczna, fizyczna strona naszego życia. Moi drodzy, wczoraj robiłam dla Skorpiona, oczywiście jesteście dopiero drugim znakiem, więc jeszcze nie mam tutaj skali porównawczej, ale Skorpion też miał bratnią duszę i też miał podobne rzeczy. Więc moi drodzy, niektóre panny po prostu mogą yy, na jakiegoś Skorpiona trafić. Dlaczego nie? Niektórzy z Was po prostu mogą jeszcze nie wiedzieć, jaki znak zodiaku ma ta druga osoba, bo na przykład na razie się obserwujecie, tak? I mało kto w pierwszej rozmowie pyta się, jaki masz znak zodiaku. No nie, raczej nie. Więc moi drodzy, generalnie yy, bratnia dusza tutaj się koło Was kręci bądź będzie kręciła. I tak jak mówię, bardzo szybko możecie wejść z nią w romans, bo to jest trójka ognia. Natomiast nie wiem czemu cały czas jest niewykonywanie żadnego ruchu. Czwórka powietrza. Tak jakby ktoś jeszcze nie był zdecydowany, albo wy, albo ta druga strona, wiadomo, jakby ktoś nie wiedział, w którą stronę ma iść, nie wiedział w ogóle czego chce, czy chce tego, czy tego nie chce. Może będzie się bał, może będzie się lękał. Może tak naprawdę tutaj mogą być bardzo sprzeczne sygnały wysyłane tej osobie od Was i jej do Was, tak? Bo może być tutaj taki jeden wielki miszmasz, bo każdy ma jakieś blokady, każdy ma jakieś mury, więc pokazuje drugiej stronie zupełnie inne rzeczy. Może być naprawdę tutaj harmider energetyczny, yy, znaczy może nie energetyczny, tylko komunikacyjny. Przebudzenie, ósemka wody i szóstka ziemi. I to są karty typowo duchowe. Ja powiem Wam szczerze, że yy, znaczy to jest, to jest relacja duchowa, to w ogóle bez dwóch zdań, bo to już widać z tego rozkładu, no ale zawsze bratnie dusze zazwyczaj przychodzą do nas z lekcjami duchowymi, więc tutaj mnie to nie dziwi. Natomiast powiem Wam szczerze, że jedna ze stron, albo Wy, albo ta druga, w zależności kto jest bardziej tutaj oświecony i bardziej zaawansowany duchowo, bo tutaj chodzi właśnie o takie, powiedziałabym, spojrzenie duchowe i przebudzenie duchowe żeby mieć jak gdyby ogląd na tą całą Waszą sytuację. Nie chcę mówić relację, bo tutaj relacja jeszcze mogła się nie zawiązać, tylko to może być jak gdyby w przeddzień ten, tej relacji, jak to się mówi. Natomiast, moi drodzy, ja uważam, że jedna z Was osoba, jedna strona jest bardziej świadoma duchowo i już zaczyna powoli dostrzegać, o